Dzień dobry, witam drugą C na pierwszych zajęciach. Dzisiaj będziemy sobie opowiadać o czymś, o czym mówiliście dawno temu w gimnazjum, a mianowicie o cieple właściwym. Najpierw pytanko proste, czy pamiętacie jeszcze, czy pamiętacie jeszcze, jak szybko podgrzewa się poszczególne ciecze? Mam tutaj takie podstawowe z czasów zarazy, czyli woda zakupiona w Biedronce, to, co każdy ma w domu, czyli olej zakupiony w Stokrotce i podstawowe źródło dezynfekcji, czyli spirytus. Pytanie brzmi, czy w jednakowym czasie to wszystko jesteśmy w stanie podgrzać? Jeżeli wlejemy do trzech pojemników wodę, olej i alkohol, spirytus, postawimy ją na takich samych palnikach, dostarczając taką samą ilość ciepła. Pytanie brzmi, co zagotuje się najpierw? Wszystko? Otóż nie. Przecież wiemy o tym, że każdy, każda substancja posiada pewne właściwości, które powodują, że cząsteczki będą poruszać się w nich szybciej. I to, co szybciej podgrzejemy, zależy od takich parametrów jak gdzie Q to jest ciepło, po raz pierwszy użyte w liceum, M to jest masa tej substancji, delta T to przyrost temperatury, o ile chcemy podgrzać tę substancję, oraz ciepło właściwe jako parametr, ten parametr, który jest nam potrzebny, żeby policzyć, policzyć właśnie tę wielkość. Ciepło właściwe, czyli to, czym zajmujemy się dokładnie dzisiaj. Oczywiście przypomnienie, w jakich jednostkach występują poszczególne rzeczy. Ciepło to jest pewien rodzaj energii, ten rodzaj energii, który jest przekazywany z jednego ciała do drugiego. Masa oczywiście w czym? Masa oczywiście w kilogramach. Przerwa na ciepło właściwe i przerost, i przyrost temperatury. W czymże on może być? Możemy go podawać zarówno w stopniach Celsjusza, jak i w kelwinach. Dziś wybieram stopnie Celsjusza. No to w czym może być ciepło właściwe? Popatrzmy. Jaka wielkość musi znaleźć się tutaj, aby w wyniku otrzymać joule? No a oczywiście. Co bystrzejsi widzą, że kilogramy i stopnie Celsjusza mogą się skrócić i możemy w ten sposób uzyskać jednostkę joule. Zadanie siedem dwa dwa. Proszę zapoznać się z jego treścią. By łatwiej było tłumaczyć, wypiszę Wam teraz dane.
Pojawiły się na tablicy już dane. E, możemy zastanawiać się, e, skąd wziąłem te dwa. Z treści wynika, że doprowadziliśmy wodę do wrzenia, a więc temperatura wrzenia wody sto stopni Celsjusza. Pozwoliłem sobie wprowadzić literkę tau, żeby mi nie mieszały nam się symbole. Tutaj bardzo nie lubię konfliktów oznaczeń, bo często popełniamy z tego tytułu głupie błędy. Tau jako czas, a T jako temperatura. Pozostała dana, czyli ciepło właściwe wody, zostało zapisane nad początku działu, jest wypisane tam, proszę sobie zerknąć i stamtąd korzystać w miarę potrzeb z tych danych. Jak rozwiązać to zadanie? Zadanie jest banalne. Ile ciepła jest potrzebne, żeby to wszystko yy, zagotować, żeby wziąć kilogram wody, czyli litrowy pojemnik, wlać do miski, tak, czy do, do garnka, zagrzać. Ile potrzebujemy ciepła, żeby zagotować tą wodę. Oczywiście to ciepło możemy w postaci gazu pod, podpalonego dostarczyć w postaci czajnika elektrycznego czy jakiegoś innego urządzenia. No to więc szybciutko. Jak to zrobić? Przed chwilą zapisaliśmy wzór na tablicy, który wyglądał w ten sposób. Wszystko jest gotowe. Ręce w kieszeń, kalkulator w dłoń i możemy szybko sobie obliczyć.
Oho, tablica się skończyła. Pozwolę sobie tutaj skończyć rozwiązanie. I tutaj bierzemy sobie do w dłoń kalkulator. Tatam. Tam, tam, tam. Ewentualnie wyniki uzyskiwane w termodynamice podczas podgrzewania będą bardzo wysokie, ponieważ do podgrzania substancji zużywamy dużej ilości energii. Dziękuję. Pojawiły się na tablicy już dane. E, możemy zastanawiać się, e, skąd wziąłem te dwa. Z treści wynika, że doprowadziliśmy wodę do wrzenia, a więc temperatura wrzenia wody sto stopni Celsjusza. Pozwoliłem sobie wprowadzić literkę tau, żeby mi nie mieszały nam się symbole. Tutaj bardzo nie lubię konfliktów oznaczeń, bo często popełniamy z tego tytułu głupie błędy. Tau jako czas, a T jako temperatura. Pozostała dana, czyli ciepło właściwe wody, zostało zapisane nad początku działu, jest wypisane tam, proszę sobie zerknąć i stamtąd korzystać w miarę potrzeb z tych danych. Jak rozwiązać to zadanie? Zadanie jest banalne. Ile ciepła jest potrzebne, żeby to wszystko yy, zagotować, żeby wziąć kilogram wody, czyli litrowy pojemnik, wlać do miski, tak, czy do, do garnka, zagrzać. Ile nad potrzebujemy ciepła, żeby zagotować tą wodę. Oczywiście to ciepło możemy w postaci gazu pod, podpalonego dostarczyć w postaci czajnika elektrycznego czy jakiegoś innego urządzenia. No to więc szybciutko, jak to zrobić? Przed chwilą zapisaliśmy wzór na tablicy, który wyglądał w ten sposób. Wszystko jest gotowe. Ręce w kieszeń, kalkulator w dłoń i możemy szybko sobie obliczyć.
Oho, tablica się skończyła. Pozwolę sobie tutaj skończyć rozwiązanie. I tutaj bierzemy sobie do w dłoń kalkulator. Tatam. Tam, tam, tam. Ewentualnie wyniki uzyskiwane w termodynamice podczas podgrzewania będą bardzo wysokie, ponieważ do podgrzewania substancji zużywamy dużej ilości energii. I końcówka zadania siedem dwa dwa. Należało obliczyć moc. Pamiętamy z czasów dynamiki, że moc obliczamy ze związku. W naszym wypadku tą, ten wzór należy przetransponować do symboli zapisanych w naszym zadaniu. W jest pracą w, w dynamice, tak, w nasz, którą wyrażamy w dżulach. Natomiast my obliczyliśmy dżule wynikające z ciepła dostarczonego. W powyższym wzorze T oznacza czas. Wiemy o tym, że mieliśmy konflikt oznaczeń i nasze T zamienimy na tau. I pozwolę sobie wstawić wartości liczbowe Q obliczone na poprzednim slajdzie. No i oczywiście chcąc uzyskać wynik w jednostkach S I, czas należy wyrazić w sekundach, nie w minutach. I wynik. Hmm?
Uzyskaliśmy prawie dwa tysiące watów, a więc to jest typowy czajnik. Dziękuję. Zadanie do pracy samodzielnej.